Cześć, witajcie na kanale Remotestuje, nazywam się Rafał. W dzisiejszym filmie zaczynamy mm, płytkować kotłownię. Jedna ściana jest zrobiona w płytkach, będziemy płytkować podłogę. E, kotłownia jest to takie pomieszczenie, gdzie jedyne pomieszczenie w domu, gdzie trzeba położyć płytki na podłodze, zanim tą podłogę się wygrzeje. Dlaczego? No dlatego, że tak jak tutaj w tej kotłowni będzie zamontowana pompa ciepła, będzie tu stał zasobnik na wodę i po prostu nie jesteśmy w stanie potem wsadzić tych płytek, przykleić pod tym zasobnikiem. Pompa prawdopodobnie będzie wisiała na ścianie. Ta część, ta, ten element wewnętrzny, bo ten element zewnętrzny wiadomo będzie na zewnątrz. Aczkolwiek <clears throat> tutaj to jest jedyne pomieszczenie, gdzie muszę, musimy wykonać z reguły zawsze e, podłogę, czyli wypłytkować to, e, tą podłogę bez wygrzewania. W moim przypadku jest wylewka anhydrytowa. Ona jest zdylatowana tutaj w przejściu z racji właśnie tego, <clears throat> że będzie płytkowana e, jako pierwsza bez wygrzewania. E, oczywiście e, na anhydrycie też się wykonuje dylatację. To nie jest tak. Zrobię kiedyś taki film o wylewkach anhydrytowych. Myślę, że jak będę w tym projekcie układał jodełkę na podłodze, bo będzie taki temat za jakieś tam dwa miesiące, myślę, bo pierwsze musi przyjechać pompa i wylewka zostać wygrzana, to Wam wtedy trochę poopowiadam o tych wylewkach anhydrytowych i dlaczego te dylatacje na wylewkach anhydrytowych też się robi. To nie jest też tak, że jest wylewka anhydrytowa i ona jest bez dylatacji i będzie z nią ok, bo nie jest, i, a to Wam powiem w innym materiale. Dzisiaj skupiamy się na tym anhydrycie, który mamy tutaj, <clears throat> który mamy tutaj w tym, w tej kotłowni. Teraz dwa tematy najważniejsze, które należy zrobić zawsze przy kładzeniu płytek na wylewce anhydrytowej. Czyli pierwszy temat jest to, usuwamy mleczko. Żeby usunąć mleczko, to ja polecam taką tarczę garnkową. Ja mam akurat Husqvarny. Bardzo dobrze się te tarcze sprawdzają. Szlifierka Basa, Bas Polska. Nie jest to może jakiś, e, jakaś premium marka, ale swoją robotę robi. E, jak za te pieniądze to naprawdę trochę kilometrów już zdarła różnych materiałów. <clears throat> I usuwamy mleczko. Przy okazji usuwamy pozostałości po kleju, czy tam jakieś inne pozostałości, które mamy na, wy-, na wylewce.
Odkurzamy. W kolejnym etapie gruntujemy. Ja na całą, na całą to płytkowanie będę używał chemii, czyli całego systemu od marki FAST. Jest to marka, którą będę używał pierwszy raz. Pierwszy raz oczywiście będę ją też pokazywał Wam na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie ona pokazywana więcej razy. Zobaczymy, jak te kleje się sprawdzą, jak te grunty się sprawdzą i inne produkty marki FAST. Farby od niej już używałem. Na TikToku jest krótki wstęp, krótki taki film, jak malowałem <clears throat> tą farbą. Można sobie oglądać na Instagramie tak samo. Dobra, <clears throat> przejdźmy do tego, co się dzieje tu i teraz. Więc grunt, który dzisiaj używam, to jest FAST Grunt G. To jest grunt do trudnych podłoży. Preparat gruntujący głęboko penetrujący, wzmocniony, wzmacnia podłoże, zmniejsza jego chłonność, nieszkodliwy dla zdrowia, paroprzepuszczalny. Takie tutaj mamy informacje od producenta. Tych informacji mamy więcej na tym opakowaniu. Jest i między innymi jest do zastosowania na tynki gipsowe oraz na wylewki anhydrytowe. Czyli on odcina. I <clears throat> po wyszlifowaniu, odpyleniu, zagruntowaniu czekam, aż grunt wyschnie i będziemy wykonywać hydroizolację. Hydroizolację będziemy wykonywać też od firmy FAST. Także pokażę Wam, jak wykonać tą hydroizolację. Powklejamy sobie taśmy. To będzie kolejny odcinek i w następnym, kolejnym odcinku pokażę Wam klejenie tych płytek, rozmierzanie, jak ja to wszystko, jak ja to wszystko porozmierzam. Wiadomo, że to jest, przepraszam, tylko kotłownia, można by było te płytki, można powiedzieć, byle jak ułożyć, aczkolwiek płytka sześćdziesiąt na sześćdziesiąt trzeba ją też rozmierzyć, żeby ona sobie fajnie wyglądała w tej kotłowni. Wiadomo, że będzie w większości zastawiona, ale też dobrze by było, jakby było, jakby to fajnie wyglądało, bo na pewno też będzie to cieszyło oko inwestora. Tutaj jest kratka odpływowa i tutaj jakby nie robimy spadów, to jest kratka taka w razie W, żeby ta woda miała się tu gdzie zlać <clears throat> i, i tyle.
Tutaj jest, tutaj jest zrobione, przygotowane odejście, odpływ do właśnie do pompy ciepła. Na razie będzie wypuszczony tylko w ten sposób, że będzie wystawał, wystawać z pompy, to i tak będzie za zbiornikiem, nie będzie widać. Natomiast ten tutaj też będzie zredukowany chyba do... Też tutaj go zmniejszymy na równo z wylewką i go zatkamy na razie, bo tutaj jest pod zwiększacz wody przygotowany. Nie wiem, czy ten zwiększacz wody tu będzie kiedykolwiek zainstalowany, ale w razie gdyby był, to musi być odpływ do kanalizacji. Dobra, czyli z ważnych tematów zapraszam oczywiście do zaglądnięcia w opis filmu. Tam znajdziecie wszystkie informacje, informacje na temat chemii FAST, informacje na temat narzędzi, które używam oraz media, moje media społecznościowe, link do mojego sklepu i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużając, zabieram się do roboty. Was oczywiście zapraszam do obejrzenia filmu do końca i na końcu, jak zwykle, kilka słów ode mnie. Trzymajcie się, hej!
Dobra, zanim przystąpię do, e, do gruntowania, to chcę Wam pokazać ciekawostkę, bo tutaj, e, tutaj jest około sześciu metrów kwadratowych tej kotłowni. Odkurzacz był pusty przed frezowaniem, był puściusieńki, a jest go jedna trzecia pyłu. Także to jest to, co żeśmy sfrezowali i podkurzali tutaj z tej wylewki. To chciałem Wam pokazać, zanim, e, zanim wyniosę odkurzacz, bo on mi teraz już nie będzie potrzebny. A więc tak jak widzieliście, całość została zagruntowana gruntem FAST Grunt G, czyli gruntem do e, trudnych podłoży, do między innymi do tynków gipsowych, do tyn-, e, wylewek anhydrytowych. Ten grunt odcina e, nam e, powierzchnię, czyli e, teraz jak gdybyśmy na, będziemy nakładać hydroizolację, to nam nie odparzy od tego, od tego anhydrytu. Dlatego też wysmarowałem sobie trochę ściany, bo będę wklejał taśmy narożnikowe. Gruntu jakby nie oszczędzałem. Widzieliście, że go dawałem dość dużo. Pół bańki praktycznie zużyłem na sześć metrów kwadratowych, bo anhydryt też ma to do siebie, że on dużo wpija. Lepiej dać więcej niż za mało. Takie jest moje zdanie. Ja ten grunt już używałem do gruntowania płyt G K, jak płytkowałem kominek. I taka, takie moje spostrzeżenia na temat tego gruntu. Po zagruntowaniu to coś mi się zlało na płytę, która była pod podkładem Przygotowana jako podkład, podkładka pod płytki, które później będę wklejał. Podczas odmierzania zostawiłem płytkę na tej płycie, tam był ten grunt oczywiście. Zostawiłem to na noc, tak poopierane, bo tam podmierzałem, podocinałem i musicie, tak się po prostu ta płytka przykleiła przez ten grunt do tej płyty kartonowo-gipsowej, że cały zielony papier z płyty zszedł i musiałem to potem jeszcze nożykiem wydrapywać z tej krawędzi, czyli moim zdaniem ten grunt ma po prostu taką dość mocną lepkość, co nie wszystkie grunty, które używałem dotychczas, taką lepkość mają. Także to jest takie moje spostrzeżenie. Oczywiście napiszcie mi w komentarzu, czy używacie produktów marki Fast, których produktów używacie, czy jesteście z nich zadowoleni. Chciałbym też poznać Waszą opinię na ten temat, czy w ogóle znacie tą chemię i czy mieliście z nią już jakąś styczność. Ja oczywiście produkty, które używam, na pewno Wam powiem po użyciu, jakie są moje odczucia i jak one się sprawdzają podczas pracy. Aczkolwiek recenzję na temat tych produktów będę mógł powiedzieć Wam tak jak zawsze, z reguły Wam mówię recenzję po dłuższym czasie użytkowania. Nie po, jednej, po jednym płytkowaniu czy po jednym gipsowaniu, tylko po dłuższym czasie. Mogę Wam teraz powiedzieć, jakie są moje odczucia, jak ja to widzę, ale taką czy polecam, czy nie polecam, to już y, będzie, będzie wynikało z tego, jak te produkty się sprawdzą po czasie. Także tak to wygląda. Ja oczywiście tych produktów marki Fast będę testował troszkę więcej, także pokażę Wam pewną gamę tych produktów. Jakieś moje odczucia na ten temat Wam już powiem. Tak jak mówię, no, na opinię trzeba poczekać troszkę dłużej. Z reguły jak wszystkiego, żeby nie wyciągać pochopnych wniosków, trzeba pierwsze na czymś popracować, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście działa i czy to w praktyce się sprawdza. Także zapraszam oczywiście do wejścia w opis pod film. Tam znajdziecie linki do, do, do Fasta. Tam będziecie sobie mogli znaleźć, zobaczyć, jakie oni mają produkty, jeżeli nie znacie tej marki. Oczywiście znajdziecie też tam linki do mojego sklepu internetowego, oczywiście też do moich mediów społecznościowych. Jeżeli pomogłem Wam w jakiś sposób telefonicznie lub messengerem, mailem, bardzo bym był wdzięczny, jeżeli byście udostępnili mój kanał YouTube na Waszych mediach społecznościowych. Być może w ten oto sposób trafię do szerszej publiczności i pomogę też Waszym znajomym. Trzymajcie się i do usłyszenia następnego razu, następnym razem. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pozdrawiam, hej!